Witajcie drodzy nestorzy. Dzisiaj spotykamy się troszeczkę w innym składzie. Spotykacie się dzisiaj ze mną. Marianna nie ma. Chciałabym Was zabrać dzisiaj na wycieczkę, pieszą wycieczkę z naszymi kijami, którymi już mieliście do czynienia, bodajże wszyscy. Chciałabym przypomnieć Wam o kilku podstawowych zasadach. Jest już teraz, śniegu już nie ma, mam nadzieję, że już nie będzie. Czas wyjść troszeczkę, pospacerować, rozruszać te nasze kości, które też na pewno pragną tego ruchu, tak samo jak my. Póki nam wszystkiego nie pozamykają, spróbujemy się trochę poruszać, wykorzystać tę sytuację, którą mamy, tak, tą możliwość, to słoneczko, które mimo że świeci, jeszcze jest bardzo zimno, bo ponoć 3 stopnie. Tak pokazuje mój termometr. Mamy 3 stopnie na termometrze. I chyba tyle samo czuć. Pamiętajcie, wybierając się na kije, ważna jest rozgrzewka. Mimo że można pomyśleć, że Nordic Walking czy spacer o kijach, jak co niektórzy mówią, sam w sobie jest rozgrzewką, sam w sobie jest treningiem. Tak, jak najbardziej. Ale pamiętajmy, że bez odpowiedniej rozgrzewki możemy sobie czasami zrobić po prostu krzywdę, tak? Stawy są nierozgrzane, nieprzygotowane na to. Bez różnicy, czy idziemy, nie wiem, po twardej powierzchni typu chodniki, czy jakieś utwardzone, nawet czasami jest ulicą, czy między blokami, czy też tak jak my tutaj mamy drogi polne. I powiem Wam, teren mamy tutaj naprawdę, naprawdę różny. Także pamiętaj, rozgrzewka. Więc zabierajmy się do rozgrzewki, przypomnijmy sobie kilka takich podstawowych ćwiczeń, które wystarczy, że zrobimy i wtedy możemy po prostu ruszać na wycieczkę. Kije. Moje już są przygotowane dla mnie, tak jak pamiętacie. Najodpowiedniejsza pozycja, tak, tutaj mniej więcej kąt prosty. Jest to najlepsza pozycja dla kij, dla waszych kij. Każdy ma, jeżeli macie swoje, macie na pewno je ustawione pod siebie. Nie są one gdzieś tam na dole, że wy musicie albo po prostu ręce, że obijacie się koło głowy. Nie. To jest najlepsza pozycja. Tak? Ja biorę swoje kije i zaczynam małą rozgrzewkę. Zacznijmy od górnych części ciała, tak? Tu spróbujemy już sobie rozruszać w ten sposób.
Mówią, że rozgrzewka powinna trwać od 5 do 10 minut. Wtedy daje najlepsze efekty, wtedy nasze wszystkie mięśnie, wszystkie stawy są najbardziej rozgrzane i przygotowane do tego, żebyśmy mogli ruszyć. Chwyćmy je w ten sposób, zmieniamy na chwilę dyscyplinę. Popływajmy sobie na kajaku. W sumie wyprawa kajakowa też mogłaby się nam przydać. Wróćmy z powrotem do tej pozycji. To, co robiliśmy, dodajmy do tego kolana. Starajmy się unosić wysoko te kolana. Aha, o czym mówiłam? Jeśli ktoś nie może wykonać jakiegoś zadania, znaczy ja mówiłam, to o czym przypominamy Wam na każdych zajęciach. Ćwiczymy dla przyjemności. Nie po to, żeby komuś pokazać, albo ja umiem, albo potrafię, albo dam radę. Nie. Pamiętajcie, jeżeli nie jesteście w stanie wykonać ćwiczeń, konkretnych ćwiczeń, różne są dysfunkcje, nie róbcie tego. Nikt Wam tego nie każe. Wszystko możecie, nie musicie. Dobra, następnym ćwiczeniem, które przeważnie robimy, o którym Wam przypominamy, są przysiady. Zróbmy te kilka przysiadów. Posłużmy się kijami po to, żeby się podeprzeć. Jeśli jesteśmy sami, zróbmy to w ten sposób. Jeśli jesteśmy z kimś, tak? Nie wiem, z koleżanką, z córką, z wnuczką, z mężem, możemy to zrobić w parach. To też robiliśmy kiedyś na naszych zajęciach. Rozruszajmy też nasze kostki, nasze, tak, żebyśmy tutaj najczęściej dochodzi do urazów. Stopa, kostka pracuje najbardziej. Spróbujmy teraz kilka wymachów. Do przodu, tyłu. I druga noga. Pamiętajcie też, wychodząc pospacerować z kijami czy bez. Niby taka prosta rzecz, ale ubierzcie wygodne obuwie. Takie, które pozwoli Wam dojść może trochę dalej niż zamierzaliście. Ja na przykład chodzę sama, więc kwestia pogaduszek <laughs> z kimś, kto idzie bokiem, odpada.
Coś, co mi umila czas, to jest muzyka. Biorę słuchawki, zakładam słuchawki. Jak będę miała telefon, to podłączę. I idę. I z dobrą muzyką, czy z dobrym kompanem, z którym idziemy, taka trasa, taki spacer mija nam o wiele szybciej. A propos kroków, czy też kilometrów, które zrobimy. Już teraz chyba wszyscy macie telefony, smartfony, tak? I można sobie zainstalować aplikację, która Wam liczy kroki, liczy kilometry. Jak nie wiecie, to na pewno z Sebastianem były zajęcia. Zawsze można go o to poprosić, albo kogoś z rodziny nawet. I zainstaluję Wam taką aplikację. Zabieram swoje kije i idę. Może po drodze uda mi się pokazać Wam moją trasę, którą ja przechodzę. A Wy też możecie przecież wrzucać na grupę, pójdziecie, zrobicie zdjęcia, zrobicie filmiki, wrzućcie na grupę, gdzie byliście. Przypominajka, moi drodzy. To, w jaki sposób chodzicie o kijach, też ma duże znaczenie. Pamiętajcie, jedna podstawowa, najważniejsza zasada. Jest ich kilka, ale najważniejsze się trzymajmy. Nie chodzimy w ten sposób. Ja muszę trochę przytrzymać się, żeby to zrobić, tak? Tak, nie chodzimy. To jest nawet nienaturalne ułożenie, tak? Idziemy na przemian. To jest bardzo ważne, żeby chodzić naprzemiennie. To jest naturalne i w naturalny sposób. Także pamiętajcie o tej jednej z najważniejszych zasad. Resztę możemy tam troszeczkę sobie ponaginać, jeżeli chcemy chodzić sobie rekreacyjnie, tak? Ale o tym pamiętajmy zawsze.
To jest tak, że trasy już są wytyczone. Zobaczcie, tu jest strzałka, czyli kierunek, który możemy iść. Tam dalej jest oznaczona trasa. Chociaż zawsze możemy wybrać inną drogę i wytyczyć swoje szlaki. No proszę, tutaj jeszcze nie byłam, mimo że już chodzę trochę po tych lasach. Dzisiaj skręciłam w inną drogę. Zobaczcie, zawsze można napotkać coś ciekawego. Czyli kolejna trasa do sprawdzenia. Coś nowego. Moi drodzy, widać, że ścieżka edukacyjna to jest nie tylko edukacyjna. Ona stawia też przed nami wyzwania.
A to przeskoczymy przez bagienko małe. Tutaj trochę kije nam się przydadzą, żeby się podeprzeć na tym równym terenie. I mamy drzewo. Albo skaczemy, albo robimy sobie piknik. Moi drodzy, ja już na dzisiaj kończę. Kończę swój spacer z kijami. Tak jak Wam powiedziałam, to tylko dla zdrowia. Także ja życzę Wam udanych spacerów. Już jestem blisko domu, z tamtej strony już gdzieś tam, o, gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam domek jest jakiś widać mój. Gdzieś tam jest. O, tam, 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 taki malutki. Ale ja już na dzisiaj kończę. Przeszłam trochę kilometrów więcej niż chciałam, dlatego że zmieniłam trasę. Ale wiecie co? Spodobało mi się. Częściej będę odkrywać, tak? Spróbujcie. Pamiętajcie, na początek rozgrzewka. Nikt Was nie goni na tym spacerze. Ja bardzo lubię muzykę, więc idę sobie, zakładam słuchawki i idę w rytm muzyki. Ale to nie jest konieczne, tak? Idźcie tak, jak Wam się podoba.